Cześć, witajcie na kanale Redmylips Art, ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema trendami, które bardzo mnie zaintrygowały, ale są to trendy bardziej nie z przestrzeni modowej, a bardziej z przestrzeni twórców internetowych. I niektóre z nich na pewno będą bardziej odważne, bardziej artystyczne, a niektóre z nich jak najbardziej użytkowe, więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam do oglądania. Pierwszym z trendów, jakim się zajmiemy, będzie gradient blush, czyli róż z takim efektem gradientu, cieniowania, taki kilkukolorowy, i widziałam tą opcję najczęściej w wersji żółto-pomarańczowo-różowej bądź żółto-pomarańczowo-czerwonej. Oczywiście, jeżeli boicie się żółci, bo wielu z Was kojarzy się on z siniakiem, to możemy po prostu użyć na przykład pomarańczy, róży, czerwieni czy jakiegoś fioletu, wiecie, po prostu pokombinować sobie. Tutaj mam cienie do powiek, które po prostu posłużą mi jako ta żółta część różu i myślę, że chyba użyję tego lekko przygaszonego odcienia. To jest Melkior, więc lecimy z żółtym i żółty tutaj nakładam wyżej. Generalnie nakładam go na cały tutaj policzek, ale tak, żeby tutaj u góry był on widoczny, z tego względu, że każdy kolejny kolor będę nakładała coraz ciaśniej, więc ten żółty powinien być jakby nałożony najbardziej obszernie. Mi się generalnie mega podoba żółty róż. Jakby to jest dla mnie już praktycznie skończony make-up, zrobić brwi, rzęsy i w ogóle jest petarda, <laughs> ale rozumiem, że nie każdemu się może podobać. I teraz tak, pomyślałam, aby na to położyć róż w kremie, bo mam taki ładny brzoskwiniowy. Zobaczcie, to jest z Glam Shopu, rumieniec. I sobie go wklepuję bardziej tutaj w środkowej części i będę rozcierać tym pędzelkiem, którym nakładałam podkład. Oczywiście możemy użyć samych suchych produktów, ja po prostu tak kombinuję pod kątem odcieni, które mi się najbardziej podobają i tak widzę tutaj najbardziej w tym trendzie. No wygląda to naprawdę bardzo ładnie. I ten kolorek zwieńczę teraz takim um, bogatym pomarańczem, to jest orange też z Melkiora. I tutaj się staram go wklepać już troszeczkę bardziej um, na środku. Dam jeszcze troszeczkę czerwieni. To też Melkior, odcień Kiss Me. Tak może tutaj na to takie puciulki tylko. No powiem Wam, że mega mi się to podoba. Wygląda dosyć intensywnie, bo nie mam żadnego makijażu na twarzy. Um, ale no myślę, że dla osób, które lubią troszeczkę poeksperymentować z makijażem, jakieś takie artystyczne rzeczy tworzyć, to koniecznie trzeba spróbować. Ale do takiego użytku codziennego, jak lubimy takie odważniejsze rzeczy, ja bym coś takiego założyła na jakiś fajny, wiecie, jakiś fajny meeting, jakiś fajny event, czy jakiś koncert. Na miękko, ale dajcie znać, jak Wam się podoba. Kolejny trend będzie dotyczył brwi. Ja obserwuję taki powolny powrót Do troszeczkę węższych, cieńszych brwi. Tutaj nie mówię um, o takich brwiach, jakie były modne w latach, nie wiem, dwutysięcznych, gdzie one były takie super cienkie, super wyskubane. Jeszcze nie takie ekstremum na pewno, ale widzę, że wielu twórców wybiera jednak takie węższe brwi, już nie wyczesane tak mocno do góry, tylko takie troszeczkę bardziej ułożone. I wydaje mi się, że branża modowa też będzie troszeczkę w tym kierunku szła, ponieważ te soap brows i bushy brows zostały już mocno jakby przyswojone przez masę, więc no już wydaje mi się, że świat już troszeczkę się tym znudził. I spróbujemy sobie zrobić dzisiaj troszkę cieńsze brwi. Ja mam chyba z natury dosyć grube, chociaż nie wiem, mam grube brwi czy cienkie? Więc postaram się je tak pomalować, żeby były nieco cieńsze. Spróbuję sobie wyrysować, używam cieni z Hean i tego pędzelka, bo mi się nim po prostu najlepiej rysuje. Postaram się zacząć je malować troszeczkę wyżej niż faktycznie zaczyna się podstawa moich brwi. I powiem Wam, że myślę, że może wiele osób jest przerażonych tym trendem, że takie cienkie gdzieś tam wracają, że to może, wiecie, nie ta estetyka, że to za bardzo lata dziewięćdziesiąte, Y dwa K i tak dalej, ale moda ponad wszystko lubi indywidualizm. I ważna rzecz, nie jesteście modni tylko dlatego, że na przykład macie z natury cienkie brwi, albo nie byliście modni dlatego, że macie grube i puszyste, a modne są właśnie takie wyrysowane. To makijaż jest modny, a nie konkretna cecha naszego wyglądu. Dobra, spróbuję troszkę wyczyścić korektorem albo podkładem. Okay, tak się prezentują brwi i myślę, że to jest takie optimum, jakie mogę uzyskać, żeby one wyglądały jednak naturalnie, nie jakoś tak, że za dużo tego korektora tutaj wybielam z brwi w ogóle, ale żeby jednak były w tym nurcie, wiecie, takich cieńszych. Ta przestrzeń się u mnie troszeczkę powiększyła. W sumie jak ktoś ma tak nisko brwi jak ja, to całkiem dobry pomysł z takimi cieńszymi. <laughs> Może dzięki temu będzie mieć więcej przestrzeni do makijażu. Układam włoski i układam je, jak widzicie, troszeczkę bardziej poziomo, nie unoszę ich do góry. I'm feeling it. Myślę, że do jakiegoś takiego fajnego makijażu, jakiegoś takiego może właśnie z takim lekko modowym sznytem, mi się wydaje, że super by to wyglądało. I ostatni trend będzie trendem na makijaż oka i tutaj ja go po raz pierwszy spotkałam pod nazwą Transparent Graphic Liner um, i polega on na tym, aby obrysować oko jakby zamiast... A, dobra, może, może po prostu pokażę, na czym to polega. Bierzemy sobie nasz jasny korektor, skośny pędzelek i rysujemy jakby kształt naszego makijażu, czyli czy chcemy zrobić to w formie kreski, czy taki, takiego graficznego eyelinera. Ja może zrobię taki graficzny eyeliner, będzie lepiej widoczny w kamerze, czyli po prostu rysuję sobie taki kształt, jaki chcę.
Może w ogóle bliżej Wam pokażę. I wyrysowuję. Jak mi coś tam się nie podoba, to sobie poprawiam. I teraz bierzemy sobie jakiś mały pędzelek i rozcieramy ten korektor na zewnątrz. I tworzy nam się taki, wiecie, taki open space tutaj. I tak się to prezentuje. Widzimy, że jest takie odcięcie w tym miejscu i daje nam to efekt takiego właśnie lekkiego, graficznego efektu, ale takiego nie za mocnego. I wydaje mi się, że tutaj wyszło mi troszkę lepiej, bo nakładałam większą ilość korektora, kiedy rysowałam tę linię i wydaje mi się, że wyszło troszkę bardziej jakby wyraziście, ostro. No i dobrze jest tutaj wszystko już dalej tak dokładnie rozetrzeć, żeby nie było takiej, wiecie, takiej plamy jasnej, tylko żeby to się tak, wiecie, ładnie wszystko wblendowało po prostu w nasz makijaż. I zrobię jeszcze mały eksperyment i pokryję ten korektor beżowym cieniem. Zobaczę, czy wtedy uzyskam mocniejszy kontrast. W sumie ten beżowy jest ciutkę ciemniejszy od korektora, ale za to daje mi takie mocniejsze krycie. I tak się prezentuje efekt końcowy. Super mega subtelny, ale jednak, jednak coś tam się dzieje na tym oku. Ciekawie to wygląda. Okej, słodziaki, koniecznie dajcie mi znać, który z tych trendów podobał się Wam najbardziej, a który najmniej. Powiem Wam, że chyba moim faworytem jest ten Gradient Blush. No mi się mega podoba, ja w ogóle uwielbiam intensywny róż, jakieś różne kombinacje. Ten żółty tutaj się jakoś tak wcale mocno nie wybija, wygląda troszkę bardziej pomarańczowo i jest całkiem git. Jeżeli chodzi o brwi, czuję je, są całkiem spoko, u mnie ciężko będzie uzyskać ten efekt, ale na pewno sobie kiedyś pokombinuję w jakichś makijażach. Co do tego ym, makijażu oka, bardzo mi się podoba, ale efekt jest tak subtelny, że na przykład mam wrażenie, że w ogóle nie będzie go widać w kamerze i co, co, ja, co, ja, co ja nagrywam za odcinek, że w ogóle tutaj nic nie widać. Robiło się go mega prosto i mega szybko, więc wiecie, możemy sobie po prostu pokombinować, ale na pewno wymaga to bardzo jasnego korektora, żeby, żeby ten efekt w ogóle był widoczny. Albo wiecie, dużo bronzera na ryju po prostu. Po więcej newsów zachęcam Cię do subskrypcji i wspierania tego kanału. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza i łapki w górę i ja serdecznie dziękuję za bla, bla, bla. <laughs> Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!